Mam nową myszkę. Rozumiecie to? Kupiłam myszkę za, za donaty. <laughs> Także, także w końcu mam myszkę. Tamta się zepsuła, więc kupiłam taką jedną, a porządną. I w końcu, w końcu mogę grać, więc dzisiaj gramy normalnie Fortnite'a. Mam krótkie paznokcie, więc jest szansa, że zagramy jeszcze w C S a. Uwaga! Czy już się naprawiło?
Ale jestem w szoku, że jesteś normalny. Naprawdę.
Wiesz, powiem ci tak, że no dużo osób, które nie, mnie nie zna na prywatnie, myśli, że jestem upośledzony.
No. Znaczy nie, ja nie, nie chodzi mi o to, że
Kurwa, już mnie męczy, że każdy mnie kurwa jebie o te płytki. Chuj, będę... W ogóle chyba będzie trzeba zakończyć w ogóle streamowanie, bo może się kurwa do tego nie nadaje. Wrócić do budowlanki, święty spokój i, i tyle. Już mam dosyć kurwa tłumaczenia z tymi płytkami. Dzięki za wszelakie wsparcie. Idź.
Że chuja wbijasz tą bandę i w tego box dalej i tak dalej?
Nie, jak wy się wypowiadaliście kurwa na aferkach, ja nie mam formy, a ty żeś ja
Ty gnoju. Ty fałszywy, ty fałszywy, zakłamany gnoju.
to ja się wypowiedziałem.
Tu idzie, chodźcie do Helki, chuj z nim. Do Helki. Zrób mu zdjęcie, zrób mu zdjęcie! Te napoje, te...
To jest fucking kurwa bardzo fucking toksyczna, toksyczna szuja. Toksyczna szuja. Jebać go. Tomciu, następnym razem, Tomciu z Fight Sportu, następnym razem jak mnie widzisz na jakiejś imprezie, na jakiejś gali, nawet nie podchodź do, ode, do mnie, nie podchodź do mnie, bo dostaniesz fucking z bani, z bani te. Szczółka tak dostaniesz fucking kurwa, tak ci wyjebie kurwa fucking, nie podchodź do mnie, to jest fucking pierwsze i ostatnie ostrzeżenie.
Ja Ale pa- procesuje odpowiedź, on już szykuje odpowiedź.
To jest fucking cymbale jebane.
Artur, to jest patriotyczna rozmowa?
Przepraszam.
Może nie po, nie po angielsku,
Ale jak mamy, przepraszam, to...
Ten gołąbek. Jemu też na pewno było zimno, nie? To ja go położyłem w takiej tatce, wsadziłem go do piekarnika. Nie? I... A
No dobra, zobaczmy co dalej.
Tylko żeby, żeby... Na pewno mu było zimno. I ten. Ona przychodzi, gdzie jest mój gołąbek. Ona zaraz wraca, gdzie jest gołąbek. Ja mówię, wyfrunął. Ona miała drzwi od balkonu otwarte, wyfrunął, nie? Nie dawało jej to spokoju, patrzy się, gdzie ten gołąbek, to tamto, tego. Widzi, że piekarnik jest włączony, że lampka czerwona na czerwono się świeci, nie? I, a ja go dopiero wsadziłem, tam nie, nie było to, że, żeby go skrzywdzić, nie? Tylko, że żeby się, no, żeby osech, nie? Że, żeby szybko z niego to wyparowało. I Mamelcia te, te drzwi od, od piekarnika ot, otwiera, a ten gołąb, fuh, pamiętam ten moment.
Macie skurwysyny pierdolone.
O.
Co ty powiedziałeś, skurwysynie?
O, nie, nie, to jest taki, to jest taki.
O Jezu.
O kurwa! O, o kurwa!
O kurwa za nogi!
Kurwa, ogień!
Kurwa. Co on powiedział do niego?
Mocno, mocno, mocno.
Skurwysynu.
Kurwa, no teraz to przesadził.
Ej, teraz to przegiął pałę.
Ale szach to zagotowany.
Zbijak, zbijak.
Kurwa. Padły zbyt mocne słowa, mam wrażenie.
Naprzód sześćdziesiąt.
Kurwa, pało jebana z tych słów, kurwa! Co powiedziałeś, będziesz się kurwa tłumaczył.
Tak, Nie rodziny.
Jebana dziwko, ty kurwa.
Wydaje się,
Będzie spotkanie.
Słowa, skurwysynie, skurwysynie, ty kurwo, jebana.
Siadamy, Siadamy.
Już, już,
Kurwa. Słuchaj, co w twoim mniemaniu, co w twoim mniemaniu?
Trochę, żeby załagodzić.
słowo znaczy skurwysyny.
Czekajcie!
Ale kurwa, to się tak spierdoliłeś do mnie?
Kurwa!
Piotrek Kalca chce coś powiedzieć.
No tutaj, żeby trochę kurwa...
Jebana będziesz dziwko!
Jebać się, kurwa,
A wiesz co to kurwa za kurwysynie znaczy szmato jebana?
To jest Paweł, kurwa!
Dziwko jebana, pojebało ci w dupie, kurwa!
Ojca i twojego
Shots fired!
O ja pie...
Ale słuchajcie, na linii mamy Marcina Najmana.
O kurwa.
O kurwa, ale będzie dym.
Witam cię, Marcin.
Jo, paruwa, wypierdalaj z tej linii! Ty, paruwa jebana! Wypierdalaj, ty fucking cwelu jebany! Konfidencie jebany! Kurwa, świętej pamięci, Dawid Kostecki widział białko na ciebie!
Ninja, ninja.
Kurwa, jakie przebudzenie!
Ty, gangsterze, gangster!
Czekał na ten moment.
A za co ty do pudła, a za co ty do pudła lądujesz za każdym razem? Ty!
Trzy lata? Godzin, tysiące? A ja osiemset trzydzieści subów, tyle co Mario. Życzę mu jak najlepiej, ale... Czy możemy coś z tym zrobić?
Proszę, dziękuję za subskrypcję. Dziękuję za... Ścieżkę. Oglądam streama i gram farminga. To jesteś pedofilem prawdopodobnie.
Ale jest kurwa. Ale jest kurwa siekiera, motyka, pimpek, korek kurwa.
Ja pierdolę, co wylosowałem.
Ja pierdolę, nie.
Niemożliwe.
No do pięćdziesiąt cztery masz.
Powiesz, że mnie kochasz.
Kurwa, no plus jeden.
No kurwa!
No nexta za...
Zagrajmy premiera, bo mam ochotę.
Nexta. Nexta, nie, nie, next.
No kurwa!
Ja nie mam, ja nie mam remek.
Daję stówę za rozjebanie Nexa.
Dobra.
Daję.
Dobra. Złoty zarobił.
Kurwa, stówka
Nie, nie, nie zarobił, nie zarobił, nie zarobił, jedzie dalej, jedzie dalej, nie zarobił.
Pierdolę tej!
A teraz halo? Słyszysz mnie? Słyszysz mnie? Słyszę.
Słyszę? Słyszę, słyszę. Pójdziemy sobie tam do tej sypialni dzieci teraz, wiecie? I tam jest obok główna sypialnia. To tu było, tu. I tutaj.